A, witam. Dzisiaj miałem taki epizod, widzicie, wiercenie. No, starego zaworu to Wam mogę pokazać, o, tylko i wyłącznie oto. To jest zawór, że tak powiem, regulacji ciśnienia w jeden dziewięć, w, przepraszam, dwa litry, w tych po piętnastym roku. I generalnie co się z nimi dzieje, bo to już jest któryś tam z kolei. Dlaczego go wymieniam? Tu jest nowy. To jest numer oryginału. Dlaczego go wymieniam? Dlatego, że słuchajcie, tego się nie dało wyjąć, co nie? Ten raz, że one niektóre gniją. Tutaj to nie było aż tak mocno zgnite, ale one się po prostu zaciskają, bo tam korozja tworzy się. Tu jest blok żeliwny, to jest aluminium. No i tego się wyjąć nie da, często, gęsto. No i a to się zaciska, tam w środku jest taka iglica, która pracuje. Jak, że tak powiem, ściśnie się, to się przyciera, no to macie błąd ciśnienia oleju. Wiele, no, znam, znam samochód, który, który kiedyś tam akurat w Norwegii jeszcze yy, wyjęli, powiedzieli, że motor jest uszkodzony, wymienili silnik, a problemem tylko i wyłącznie było to, no. A co, tak poza tym, to to nagrywałem do rozrządu. No i tak mnie spotkało z rozrząd. Mówię, a tylko kompresor sobie odchylę, zrobię to jak należy, bo to, to, było, to tu jeszcze e, błędu nie było, tylko to przy rozrządzie, że tak powiem, jak mamy rozebraną miskę i wszystko jest łatwiej, to było taki e, temat e, prowizorycznie, żeby było to zrobić, tak, zawczasu. No i się zrobiło tak, że trzeba było przód zdjąć, no niestety. Czasami tak jest. O, tutaj Wam pokażę. Zostawiłem sobie kawałek starego, o, przy rozwiercaniu, tak? I kawałek tego, no te kawałkami to wyciągałem niestety, bo się nie dało. A ten to już teraz jest, siedzi. Możemy go nawet włożyć. O, i zobaczcie, to troszeczkę smaru ceramicznego. O, niech ustawi się ostrość. I tam się nic nie będzie działo. I to za dwa trzy lata będziemy chcieli odkręcić. I po prostu to włożymy. Teraz wchodzi paluszkiem i wyciąga się w sumie też. No nie, bo to mam rynkiet, więc nie będę go męczył. Tyle w temacie. Jak się komuś przyda, to pozdro sześćset. Dajcie łapę w górę.